Cześć, z tej strony Ola i Krzysiek, który jest tym razem za kamerą. Witamy Was w edycji wakacyjnej, że tak powiem, urlopowej. Jest to odcinek Co mamy na sobie. Akurat dzisiaj nagrywamy go z Lazurowego Wybrzeża, które nie jest dzisiaj takie lazurowe, ponieważ spadł deszcz i jest średnio, ale i tak chcieliśmy iść na rower. Mieliśmy dzisiaj zaplanowaną bardzo fajną trasę, no ale nie wyszło. Ale jest to fajna okazja, żeby Wam trochę opowiedzieć o ciuchach właśnie z takim przeznaczeniem deszczowym. Zaczniemy, powiemy o dwóch elementach. O właśnie tutaj głowie i o tułowiu. Ja mam na sobie czapeczkę, która jest w naszej ofercie od niedawna. To jest czapka Assos. Nie pamiętam jej nazwy. Jest to jedyna, tak, o właśnie, Rain Cap.
Rain Cap. Czapka przeciwdeszczowa Assosa, dostępna w trzech bodajże rozmiarach i dwóch wariantach kolorystycznych.
Jedyna czapka na deszcz.
To jest wariant z takim Loli Red, to się chyba nazywa.
Dokładnie. Mhm.
Jest jeszcze taki limonkowy.
Ja mogę ją pokazać. Tak, i może zrobimy test. Ja spróbuję ją zdjąć i teraz pytanie, czy mam suche włosy? Mam. Wydaje się, że tak.
No tak średnio suche, ale na pewno nie są mokre.
Ale mogą, bo to może być wilgotne po prostu od potu, bo jednak troszkę, no przejechaliśmy, mieliśmy podjazd też do domu, więc, no ale idea jest taka, że faktycznie ten deszcz spada, skapuje po prostu z tej czapki.
Takie mokre to też. Ideą jest taką, musisz pokazać, że jeszcze ona ma podklejone szwy na przykład od wewnątrz.
Tak.
Że jest to taka czapka z materiału nieprzemakalnego, a dodatkowo wszystkie połączenia są popodklejane i jest taka przyjemna tutaj wokół. Nie, nie ruszaj tak szybko. Jest taka przyjemna dla głowy lamówka i cała czapka jest właśnie wodoodporna. Oczywiście z oddychalnością jej jest słabo, natomiast dzięki niej nie będziecie aż tak szybko mokrzy, jak by było w zwykłej czapce. No i będzie w niej przede wszystkim cieplej niż w zwykłej czapce, bo to chodzi też o to, żeby się zagrzać trochę w walce z tym deszczem przelotnym, no bo na ciężkie deszcze no to są już jakieś inne akcesoria, natomiast można na przykład się wyposażyć w takie osłony na kask, żeby nam po prostu nie spadało na głowę, natomiast na przejściowy deszcz jest to rozwiązanie spoko.
To na pewno. Tak. Tak, tak, dokładnie.
Co masz dalej?
Dobrze, to jeszcze przechodząc niżej, myślałam, że teraz przejdziemy do twojej części głowy, ale okej, to
Nie, moja głowa będzie później razem.
ja powiem jeszcze o kurteczce. Jest to kurtka Endura.
Adrenaline Race Cape 2 FS 260.
Super, właśnie, dokładnie o to chodziło.
Endura ma trudne nazewnictwo.
I jest to faktycznie kurtka na deszcz. Można pokazać, że ja jestem sucha od wewnątrz, mam suche plecy.
Tak, ta kurtka spędziła na zewnątrz jakąś półtorej godziny dosyć gęsto padającego deszczu i tutaj na przykład widać, że ma wszystkie szwy podklejone.
Tak.
Wszystkie szwy tak wyglądają, także jest to kurtka przeciwdeszczowa.
Ale przy tym jest bardzo lekka i jej dużą zaletą jest to, że mieści się do kieszonki. Tutaj też pokażę, jest taki w ogóle pokrowczyk w komplecie.
Tak, to jest kurtka, którą można sobie schować w ten pokrowiec i dzięki temu ona zajmuje bardzo mało miejsca i jest takim pack jacketem.
To jest też bardzo fajne.
Pocket jacket, pack jacket, tak to chyba też jest zwane.
Tak, jeszcze powiem jedno słowo o niej, że takim dodatkowym elementem są właśnie te odblaskowe aplikacje, co jest oczywiście ważne dla naszego bezpieczeństwa.
Na mankietach i na suwaku.
Tak.
I jeszcze ma taką fajną tutaj podszyty ma kołnierzyk, wysoką stójkę, ma podszyty taką miłym w dotyku materiałem, który powoduje, że jest w tym cieplej.
Mhm.
Nie jest to kurtka, wiadomo, na ciężki deszcz, natomiast na przejściowy deszcz, jest nam bardzo zimno, będziemy zaraz kończyć.
Tak, już się trochę...
Na przejściowy deszcz się bardzo dobrze spisuje, mieści się w kieszeni i, co ważne, jest elastyczna.
Mhm.
Nie krępuje zupełnie ruchów i ty masz na sobie XS rozmiar i
To jest rozmiar XS. Dokładnie. Raczej zalecamy brać mniejszy niż zazwyczaj.
tak, bo enduro rzeczy raczej mają, zauważyliśmy, tendencję do bycia dużymi.
Mhm. Tak.
Czyli jak lubimy dopasowane, to często bierzemy mniejsze. Ale nie z każdej serii, bo mają 3 serie, ale endurze się jeszcze będziemy przyglądać niebawem. No i to jest kurtka taka kieszonkowa, przeciwdeszczowa, przeciwwiatrowa też, ale nie na jakieś bardzo, bardzo ciężkie deszcze, ponieważ wcześniej czy później.
Mhm. Ona też będzie bardzo fajna na takie rześkie poranki albo na zjazdy w górach, ale to też wiadomo, no jak nie jest, jak jest już zima, zima, no to raczej wtedy już zimową kurtkę. Dobra, to teraz się zamienimy.
Tak jest, teraz ja się pojawiam. Cześć, Krzysiek z tej strony, zmarznięty już i przemoknięty trochę, chociaż nie tak bardzo jak mógłbym być przemoknięty i zmarznięty. Przemokniętą mam głowę, ale nie jest mi zimno, ponieważ zastosowałem sobie takie, nie mam przeciwdeszczowej czapki w swojej kolekcji jeszcze, ale postanowiłem dzisiaj 10 stopni na starcie założyć sobie opaskę Assosa, taką springfallową opaskę w połączeniu z czapką Trofeo.
Mhm.
Bardzo to się fajnie zakłada. Właśnie można sobie założyć opaskę na czapkę, dzięki czemu dogrzewamy sobie uszy i trochę w ogóle przód cały i oddzielamy to wszystko od zimnego powietrza. Także to bardzo fajnie funkcjonuje. Natomiast jeszcze tylko 3 słowa albo 30 o kurtce Assos Evo Climajacket Evo, która jest kurtką zdedykowaną raczej na wiatr i na chłód, natomiast ma pewne właściwości przeciwdeszczowe, co miałem okazję teraz sprawdzić. Jak pewnie widać po jej powierzchni, woda na niej się kropelkuje, nie wsiąka od razu i jest to faktycznie kurtka, która do pewnego momentu zapewnia, mimo że na przykład nie ma podklejonych szwów, to te wszystkie elementy niezielone są wodoszczelne do pewnego momentu, a te takie zielone są przewiewne i przepuszczają oczywiście wodę, natomiast to wszystko służy temu, żeby się w kurtce nie zagotować.
A i tutaj jeszcze pokaż tył.
Czy tutaj, a jest taka, jakby można się dostać do kieszonek właśnie.
Można się dostać do kieszonek koszulki, tak, czy tam bluzy, to co macie pod spodem, można sobie spokojnie sięgać. Natomiast fajną jeszcze cechą tej kurtki jest to, że ona ma zatopione w sobie kawałki szkła i pod odpowiednim kątem oświetlona, świeci się tak, rozbłyskuje cała takim bardzo jasnym światłem. Mieści się też po złożeniu w kieszeni, mimo że nie jest to taka typowa kurtka kieszonkowa, natomiast spokojnie można ją sobie złożyć do takiej postaci, żeby się zmieściła w kieszeni. Jest w niej na pewno cieplej i jest bardzo fajnie skrojona. Ja mam na sobie M-kę, jest to kolekcja Mille, także troszkę taka większa niż na przykład Ekip RS, dlatego ja, osoby mojej postury trochę się lepiej czują w tego typu odzieży i wybieram sobie M-kę, czyli to, co mam na co dzień w innych ciuchach z Ekipy RS przeważnie wybieram L-kę. Natomiast tą kurtkę poleca się na właśnie takie zmienne warunki i jestem właściwie suchy, mimo przebywania około 1,5 godziny na zewnątrz, w dosyć gęsto padającym deszczu, jest sucho.
I co, jesteś suchy. No i tutaj też pokażemy.
Także mimo, że jest to raczej wiatrówka, to swoje właściwości przeciwdeszczowe też do pewnego momentu ma. Jest na pewno w niej cieplej, a najcieplej jest w niej, jak jedziemy na rowerze, dlatego że ze względu na to, że nie będziemy już dzisiaj jeździć i robi się faktycznie trochę zimno, kończymy ten przekaz z nieco mniej przyjaznego lazurowego wybrzeża, ale jak widać jutro już będzie lampa, a dzisiaj idziemy się w takim razie zagłębić w otchłanie internetu i na dzisiaj już wystarczy.
Ale jutro już będzie lampa znowu.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ola i Krzysiek, pozdrawiamy.
Dzięki.
Cześć.
Cześć.